Witam, moje nazwisko Wiesław Kozłowski. W tym filmie ujawnię loże masońskie w Krakowie. I jeśli będzie chciał ktoś zobaczyć cały film, to jest dostępny na Przebudzenie Słowian i Powstanie z kolan na YouTube. Masoneria Illuminati w Krakowie, część piąta, ujawniam adresy lóż masońskich w Krakowie. Tak się to nazywa i też można zobaczyć na Masoneria w Polsce na Facebooku. Trzeba zacząć od tego, że masoneria nie jest legalna w Polsce i najważniejszym aktem prawnym jest konstytucja, artykuł 13 Konstytucji. I tutaj tylko na końcu zobaczycie sobie Państwo, albo przewiduje utajnienie struktur lub członkostwa, czyli masoneria jest nielegalna, to jest przestępstwo być członkiem masonerii. Druga bardzo ważna sprawa to jest dekret prezydenta Rzeczpospolitej z dnia 22 listopada 1938 o rozwiązaniu zrzeszeń wolnomularskich. I to jest właśnie dowód, że po prostu coś było na rzeczy, żeby po prostu zlikwidować tę sektę masońską. A teraz przedstawiam, ile jest lóż w Krakowie. W Krakowie jest 7 lóż. Loże należące do Wielkiej Loży Narodowej to jest Przesąd Zwyciężony Kraków i Semper in Altum. Polskie Loży Wielkiego Wschodu Polski to jest Astrolabium. Polskie Loże Wielkiego Wschodu to jest Gabriel Narutowicz. Polskie Loże Le Droit Humain, Braterstwo pod Wawelem. Polskie Loże Rady Najwyższej RSDU, Wielkich Suwerennych Inspektorów Generalnych 33 i ostatniego stopnia rytu dawnego uznanego wolnych i przyjętych murarzy Polski, Loża Doskonalenia Góra Wawel, Kapituła Różokrzyżowców Jerzy Langrut. Dwie loże są mieszane, czyli kobiety i mężczyźni. To jest loże Astrolabium i Braterstwo pod Wawelem i w Polsce są dwa równe główne ryty, francuski i szkocki. Pierwsza loża to będzie Braterstwo pod Wawelem zakonu Le Droit Humain, podziemia starej zajezdni w Krakowie na ulicy Świętego Wawrzyńca 15. I tutaj szybko przejadę po prostu zdjęcia. Tak mają w środku. Tu chcę zaprezentować jedyną rozmowę w Polsce właśnie z adminem Loży Braterstwo pod Wawelem i pokazuje ona, że <clears throat> zdają sobie sprawę, że są przestępcami i nic sobie z tego nie robią. Można sobie zatrzymywać i przeczytać. Też jest to na tym drugim filmie, linki są.
Tutaj jest o RODO. Ja byłem na szkoleniu RODO, więc wiem, co mówię i pokazywałem linki, no ale pan też wie dobrze o tym, tylko że po prostu masoneria często udaje właśnie głupa, a RODO to według mnie jest po prostu po to, <clears throat> żeby po prostu chronić przestępców. Ważną rzeczą jest, że jak będziemy szli z Braterstwa pod Wawelem w stronie Wisły ulicą Gazową, to natrafimy na były klub LGBT. I tutaj jest wlepka flash. Ja to będę później w całym filmie to pokazywałem. Flesh to jest mięso oddzielone od skóry. I tutaj był właśnie ten dawny klub LGBT. Pod spodem są kajdanki z napisami po fińsku BDSM. A później dalej jest taka właśnie świnka. Po prostu to ma być niby pomnik, to jest po prostu satanistyczne rytuały. No tutaj było jeszcze napisane z runami, prawdopodobnie wzmacniające ten rytuał. I teraz właśnie pokazuję to po prostu, żebyśmy zrozumieli, że to masoneria rządzi w Krakowie i to nie jest jakaś bajka, to też to jest satanizm, okultyzm i handel dziećmi, kobietami. I będę to pokazywał w wszystkich odcinkach. Następna loża to groźna loża Chabad Lubawicz, groźna sekta masońska na ulicy Dietla 68 w Krakowie. I to też właśnie pokażę. Tam dalej jest ulica Starego 7 i tam była loża masońska. I teraz jest teatr Bagatela, znaczy no, tam są próby teatru Bagateli i tutaj była taka afera, mobbing i molestowanie dyrektora teatru Bagateli i też chcę powiedzieć właśnie, że to jest właśnie taka negatywna energia tam, gdzie są loże. Ale będę to, można się śmiać z tego, ale ja chcę przekazać, że to jest satanistyczne, okultystyczne rzeczy tam się dzieją. Następne miejsce to Augustiańska 18, to jest Międzynarodowa Szkoła Złotego Różokrzyża. To jest siedziba, to jest plakacik, tu jest po prostu ogłoszenie, jakby ktoś chciał wejść do tej sekty i sprzedać duszę, to oczywiście żartuję, nikomu nie polecam. Czwarty to jest Zakon Maltański Rotary Club na Straszewskiego 14 i tu jest muzeum też iluzji, to jest właśnie ten budynek, Hotel Maltański, Rotary Club.
I tutaj jest muzeum i restauracja Biała Róża. Miejsce spotkań masonerii. Następny to jest Rotary Club na Kościuszki 43 i tutaj jest przy Rotary takie właśnie coś. To jest w ogóle w budynku, gdzie jest opiniodawczy zespół sądowych specjalistów Sądu Okręgowego w Krakowie. Przez to, że opublikowałem, że w tym samym budynku co sekta masońska, no to po prostu zdjęto tabliczkę, ale w KRS-ie dalej jest. I więc tutaj niedaleko jest taki budynek, stary budynek właśnie masoński, tak wyglądał, a tutaj jeszcze, że kiedyś to był tutaj, znaczy dalej jest po prostu to. Jakby chciał sobie ktoś sprawdzić, no to tabliczka jest ściągnięta, ale w KRS-ie i na stronie jest dalej. Na stronie angielskiej podano dwie miejsca dwóch lóż w Krakowie. Jedno miejsce to jest Dom Technika, ulica Straszewskiego 28 i to jest Zespół Szkół Energetycznych, ulica Loretańska 16, ponieważ mają wspólne podwórko i to może być gdzieś tam usadowiona loża. Druga loża to Zespół Szkół Mechanicznych numer 1 Szczepana Humberta w Krakowie, Aleja Mickiewicza 5. I tutaj pokażę zdjęcia. Tu są takie, dużo jest właśnie takich napisów Moon, ale to będę wyjaśniał. Tu są rytuały w różnych filmach. Będę w dalszych odcinkach wyjaśniał. Następna loża to Góra Wawel na Wawelu. Pokażę tutaj mniej więcej. Tu gdzieś na Wawelu znajduje się. Kolejna loża to Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga Konopnickiej 26. I tu są dwa zdjęcia. Kolejna loża to Pałac w Balicach i tam była w 92 loża Gabriel Narutowicz, ale teraz nie wiem, czy jest jakaś loża. W każdym razie na pewno się spotykają masoni tam, różne imprezy, iluminaci tak samo, więc myślę, że loża też tam jakaś spotyka się oficjalnie. Znalazłem artykuł właśnie na stronie francuskiej, tu jest przetłumaczony artykuł, będzie w tym długim filmie wszystko. Polecam artykuł Zamknęli mnie w lochu i kazali pisać testament, w Google'ach można sobie znaleźć. Tam jest właśnie o Braterstwo pod Wawelem, że jest na Wawrzyńca. I kolejny artykuł, Krakowska masoneria ma się dobrze, nasze szeregi powoli rosną. Tam jest właśnie, że loża jest na Podgórzu jeszcze jakaś.
Moim zdaniem ta loża się znajduje gdzieś od stadionu Korony, znaczy od hali Korony do gdzieś jakbyśmy szli do Kopca Kraka.